Anioły mają dla ciebie wyjątkowe przesłanie. Ktoś, kto nieustannie zajmuje twoje myśli, w końcu zdał sobie sprawę, że nie może oprzeć się twojemu szczególnemu urokowi. Anioły mówią, że istnieje ktoś wspaniały w twoich myślach, ale nie jest teraz przy tobie. Życie w swojej zawiłości uniemożliwiło waszym ścieżkom idealne złączenie się. Za każdym razem, gdy czułeś więź, pojawiała się wielka przeszkoda na drodze do bycia razem. Jednak nadchodzą zmiany. Ta przeszkoda wkrótce przestanie być problemem. Ta wyjątkowa osoba odkrywa głębię swoich uczuć do ciebie, przeżywając fale emocji, jakich nigdy wcześniej nie doświadczyła. Widzi, że twój urok jest nieodparty i im bardziej stara się wyrzucić cię z myśli, tym trudniejsze to się staje. Stałeś się stałą obecnością w ich umyśle, rozproszeniem, którego nie mogą uniknąć. Zrozumieli, że najlepszym sposobem na złagodzenie tego niepokoju jest zaakceptowanie wielkiej zmiany. Nie mogą sobie wyobrazić całkowitej utraty ciebie. Zdecydowali się podjąć ryzyko bycia z tobą, mimo pełnej świadomości konsekwencji dla siebie i ludzi wokół nich. Mimo przeszkód wierzą, że jest to warte zachodu i mają nadzieję, że ty również tak uważasz. Ta podróż do ciebie nie wydarzy się z dnia na dzień. Potrzeba czasu z powodu skali przeszkody, która kiedyś stała między wami. Konieczna jest dodatkowa uwaga i cierpliwość, aby upewnić się, że wasza więź pozostanie stabilna i nieprzerwana. Przyspieszanie rzeczy może wszystko zniszczyć, dlatego cierpliwość jest niezbędna. Twoi aniołowie, stróże ostrzegają przed próbami przyspieszenia procesu. Pozwól, by wszystko rozwijało się naturalnie i pozwól tej osobie przyjść do ciebie. W tym roku nastąpi przełomowy moment, kiedy podejdą do ciebie z pewnością siebie, prawdziwym uczuciem i obietnicą wiecznej miłości. To ważne wydarzenie zbliży was do siebie, gdy otwarcie wyrażą swoją miłość. Za kilka miesięcy skontaktują się z tobą i opowiedzą o zmianach, które wprowadzili w swoim życiu, aby się do ciebie przygotować. Przygotuj się na znaczne zmiany i uwierz, że wszystko ułoży się tak, jak powinno. Pamiętaj o kilku ważnych rzeczach. To normalne, że jesteś zarówno podekscytowany, jak i nerwowy. Cierpliwość jest kluczowa, ponieważ dobre rzeczy wymagają czasu, a ty jesteś kochany i chroniony. Wszechświat jest po twojej stronie, starając się dać ci miłość, na którą zasługujesz. Weź głęboki oddech i pozwól, by te słowa przeniknęły twoje serce. Pozwól swojemu duchowi przyjąć przesłanie od aniołów. Pamiętaj, że to czas na oczekiwanie, cierpliwość i wiarę. Pozostań otwarty na miłość, która czeka na twoje przybycie.
Przypominaj sobie często, że jesteś naprawdę wyjątkowy, a twój urok jest niezaprzeczalny. Stopniowo zdajesz sobie sprawę z wyjątkowej osoby, którą masz na myśli. Podczas tej drogi mogą mieć momenty zwątpienia, ale każdy krok przybliża ich do ciebie, niezależnie od tego, czy zmiany są duże czy małe. Oni dostosowują swoje życie do twojego jako zobowiązanie wobec ciebie i dowód swojej miłości. Twoi aniołowie stróże są z tobą na każdym kroku, pracując w tle, aby wszystko ułożyło się we właściwym czasie. Pamiętaj o tym przesłaniu podczas swoich spokojnych chwil samotności. Nie jesteś sam. Głęboka miłość jest w drodze do ciebie. Uwierz w obietnicę, że pod koniec roku ktoś wyjątkowy otwarcie wyzna ci swoją miłość. Ten moment przyniesie ogromną transformację w twoim życiu. Trzymaj serce otwarte, ducha pełnego nadziei i umysł zrelaksowany. Miłość jest w drodze prowadzona przez wszechświat i nadzorowana przez anioły. Ta miłość będzie warta czasu, cierpliwości i wiary, które w nią zainwestowałeś. Uwielbiamy Cię, chronimy i prowadzimy ku pięknej, trwałej miłości. Pozwól, aby to przesłanie od Twoich odważnych aniołów przeniknęło Cię, dając komfort i nadzieję. Trzymaj się go w chwilach zwątpienia, pozwalając mu Cię prowadzić, gdy czekasz, aż ktoś wyjątkowy zauważy Twój nieodparty urok. Pamiętaj, że cierpliwość jest kluczowa i miłość jest w drodze. Chciałbym zakończyć modlitwą za Ciebie. Panie, prosimy o Twoje kierownictwo i błogosławieństwa, gdy podążamy ścieżką miłości i zrozumienia. Daj nam siłę, cierpliwość i mądrość, podczas gdy czekamy na boskie zjednoczenie serc. Niech realizacja miłości będzie delikatna, ale głęboka, przenikając rdzeń naszych istot. Niech relacje, które budujemy, będą silne i trwałe, gdy oczekujemy przyszłych przejawów uczucia. Pragniemy Twojej boskiej ochrony i przewodnictwa, mając nadzieję, że wszystko rozwinie się tak, jak powinno. Dziękujemy za Twoją niezachwianą obecność i wsparcie podczas naszej podróży do miłości. Amen.